Czy kiedykolwiek czułeś, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, stabilność finansowa zawsze wydaje się poza zasięgiem? Być może szukałeś odpowiedzi w niewłaściwych miejscach, a może byłeś przytłoczony ciężarem długu i niepewny co do następnego kroku. A gdybym ci powiedział, że odpowiedzi, których szukasz, mogą już być w twoim domu, schowane w książce zbierającej kurz? Tak, mówię o Biblii. Biblia to nie tylko księga duchowych wskazówek. To skarbnica finansowej mądrości, zawiera ponad 2300 wersetów na temat pieniędzy i posiadania, oferując praktyczne porady dotyczące oszczędzania, inwestowania, dawania, a nawet unikania długów. W rzeczywistości Jezus mówił o pieniądzach więcej niż o niebie, piekle czy grzechu. 16 z jego 38 przypowieści dotyczy zasad finansowych. To pokazuje nam, że sposób, w jaki obchodzimy się z pieniędzmi, jest głęboko powiązany z naszą wiarą i zdrowiem duchowym. Pierwszym kluczem do zrozumienia biblijnych zasad finansowych jest uznanie, że Bóg jest właścicielem wszystkiego. Księga Powtórzonego Prawa 8:18 mówi: Pamiętaj o Panu Bogu Twoim, bo to On daje Ci zdolność wytwarzania bogactwa. Psalm 24:1 powtarza tę prawdę: do Pana należy ziemia i wszystko, co na niej jest. Ta perspektywa zmienia wszystko. Jeśli Bóg jest właścicielem, to my jesteśmy jedynie szafarzami, opiekunami tego, co nam powierzył. Kiedy rozumiemy Bożą własność, przypomina nam to, by podchodzić do pieniędzy z pokorą i odpowiedzialnością. Nasze bogactwo, bez względu na to, jak duże czy małe, jest darem od Boga przeznaczonym do mądrego wykorzystania. Ten sposób myślenia o zarządzaniu nie pozwala nam stać się aroganckimi z powodu tego, co mamy, lub zazdrosnymi o to, co posiadają inni. Zamiast tego jesteśmy zmotywowani do wiernego zarządzania zasobami, wiedząc, że ostatecznie należą one do Niego. Przypowieść o talentach z Ewangelii Mateusza 25, 14, 30 stanowi wyraźny przykład zarządzania. W tej historii Pan powierza swoim sługom różne kwoty pieniędzy, zanim wyruszy w podróż. Kiedy wraca, nagradza sługi, którzy pomnożyli to, co im dano, ale gani tego, który ukrył swoje pieniądze ze strachu.
Uczy nas to, że Bóg oczekuje od nas, byśmy wykorzystywali i pomnażali zasoby, które nam dał dla Jego chwały i błogosławienia innych. Zarządzanie wiąże się również z odpowiedzialnością. Tak jak słudzy z przypowieści musieli rozliczyć się ze swoich czynów, tak i my pewnego dnia zdamy sprawę przed Bogiem z tego, jak zarządzaliśmy tym, co On nam powierzył. Nie ma to na celu wzbudzania strachu, ale inspirowanie do celowego podejmowania decyzji finansowych. Wiernie zarządzając naszymi zasobami, dostosowujemy nasze działania do woli Boga i doświadczamy Jego błogosławieństw w naszym życiu. Wreszcie zarządzanie przypomina nam, że nasz ostateczny skarb jest w niebie. Mateusza 6, 19, 21 mówi: Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i robactwo niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną, ale gromadźcie sobie skarby w niebie, bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Koncentrując się na wiecznych bogactwach, możemy wykorzystać nasze ziemskie zasoby, aby zainwestować w to, co naprawdę ma znaczenie, naszą relację z Bogiem i rozwój Jego Królestwa. Jednym z najczęściej błędnie cytowanych wersetów w Biblii jest pierwszy list do Tymoteusza 6:10, który mówi: Miłość pieniędzy jest korzeniem wszelkiego zła. Zauważmy, że nie mówi on, że pieniądze same w sobie są złe. To miłość do pieniędzy prowadzi do zniszczenia. To rozróżnienie jest kluczowe. Pieniądze są narzędziem, które może być użyte dla dobra lub szkody, w zależności od tego, jak je postrzegamy i jak się z nimi obchodzimy. Kiedy stawiamy pieniądze ponad Bogiem, stają się one bożkiem. Dlatego Jezus ostrzegł w Ewangelii Mateusza 6:24: Nikt nie może dwom panom służyć. Albo jednego będziesz nienawidził, a drugiego będziesz miłował. Albo jednemu będziesz oddany, a drugim będziesz gardził. Nie można służyć jednocześnie Bogu i pieniądzom. Ten werset wzywa nas do przeanalizowania naszych priorytetów. Czy używamy pieniędzy jako sługi do wypełniania Bożych celów, czy też przejęły one rolę Pana w naszym życiu? Miłość do pieniędzy często prowadzi do chciwości, nieuczciwości i wyzysku. W Ewangelii Łukasza 12:15 Jezus powiedział: Uważajcie, strzeżcie się wszelkiej chciwości, życie nie polega na obfitości dóbr. Jest to potężne przypomnienie, że prawdziwe spełnienie i bezpieczeństwo pochodzą od Boga, a nie od bogactwa materialnego.
Chciwość zaślepia nas na potrzeby innych i wpędza w pułapkę niekończącej się pogoni za czymś więcej. Co więcej, miłość do pieniędzy może zaszkodzić naszym relacjom. Księga Przysłów 15:27 ostrzega: chciwi doprowadzają do ruiny swoje domostwa, ale ten, kto nienawidzi łapówek, będzie żył. Kiedy przedkładamy bogactwo nad rodzinę, przyjaciół czy uczciwość, tworzymy podziały i konflikty. Pieniądze nigdy nie powinny być kosztem naszego duchowego i relacyjnego dobrobytu. Antidotum na miłość do pieniędzy jest kultywowanie zadowolenia i zaufania do Boga. List do Filipian 4, 12, 13 mówi: Wiem, co to znaczy być w potrzebie i wiem, co to znaczy mieć pod dostatkiem. Poznałem tajemnicę zadowolenia w każdej sytuacji. Wszystko to mogę dzięki temu, który daje mi siłę. Ufając Bogu jako naszemu żywicielowi, możemy znaleźć pokój i satysfakcję niezależnie od naszej sytuacji finansowej. Dawanie jest głównym tematem w Biblii odzwierciedlającym Bożą hojność. Jana 3,16 mówi: Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Ten ostateczny akt dawania wyznacza nam standard do naśladowania. Kiedy dajemy, odzwierciedlamy miłość Boga i uczestniczymy w Jego dziele na ziemi. Księga Przysłów 11, 24, 25 naucza: Jeden daje darmo, a jeszcze więcej zyskuje. Inny wstrzymuje się nadmiernie, a dochodzi do ubóstwa. Hojnemu będzie się dobrze powodziło. Kto orzeźwia innych, sam będzie orzeźwiony. Zasada ta może wydawać się sprzeczna z intuicją, ale odzwierciedla duchową prawdę. Hojność prowadzi do błogosławieństwa. Otwierając nasze ręce, by dawać, tworzymy przestrzeń dla Boga, by rozlewał swoje błogosławieństwa w naszym życiu. Dziesięcina jest praktycznym sposobem oddawania czci Bogu i wspierania Jego dzieła. Księga Malachiasza 3:10 mówi: Przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, aby było co jeść w moim domu. Wypróbuj mnie w tym, mówi Pan Wszechmogący, i zobacz, czy nie otworzę wrót niebios i nie wyleję tak wielkiego błogosławieństwa, że nie będzie dość miejsca, by je przechować.
Jest to jedyne miejsce w Biblii, w którym Bóg zaprasza nas do przetestowania Go, obiecując błogosławieństwo tym, którzy wiernie dają. Dawanie przemienia również nasze serca. Dzieje apostolskie 20:35 przypominają nam, bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać, aniżeli brać. Kiedy dajemy, uwalniamy się z uścisku materializmu i doświadczamy radości błogosławienia innych. Nasza hojność może dać nadzieję i zachętę potrzebującym, odzwierciedlając Bożą miłość w namacalny sposób. Co więcej, dawanie pomaga nam gromadzić skarby w niebie. W Ewangelii Mateusza 19:21 Jezus powiedział do bogatego człowieka: jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj, co posiadasz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Nie oznacza to, że musimy rozdać wszystko, ale kładzie nacisk na przedkładanie wiecznych nagród nad ziemskie bogactwa. Dając, inwestujemy w Królestwo Boże i budujemy dziedzictwo, które trwa wiecznie. Wreszcie, dawanie jest aktem zaufania. Wymaga wiary, by porzucić nasze zasoby, wierząc, że Bóg zaspokoi nasze potrzeby. Drugi list do Koryntian 9:7 mówi: każdy z was powinien dawać to, co postanowił w swoim sercu, a nie niechętnie lub pod przymusem, gdyż Bóg miłuje radosnego dawcę. Kiedy dajemy radośnie i chętnie, oddajemy cześć Bogu i zapraszamy Jego błogosławieństwa do naszego życia. Dług jest jednym z największych obciążeń finansowych, z jakimi boryka się wiele osób, ale Biblia oferuje jasne wskazówki w tej kwestii. Księga Przysłów 22:7 ostrzega: pożyczkobiorca jest niewolnikiem pożyczkodawcy. Dług ogranicza naszą wolność dawania, oszczędzania i służenia Bogu w pełni. Dlatego ważne jest, aby żyć w granicach naszych możliwości i unikać niepotrzebnego pożyczania. List do Rzymian 13:8 radzi: niech żaden dług nie pozostanie niespłacony, z wyjątkiem długu miłości bliźniego. Werset ten przypomina nam, abyśmy sumiennie spłacali to, co jesteśmy winni i unikali gromadzenia nowych długów. Praktyczne kroki do osiągnięcia tego celu obejmują stworzenie budżetu, ustalenie priorytetów wydatków i skupienie się na spłacie w pierwszej kolejności wysoko oprocentowanych długów. Przestrzegając tych zasad, możemy uwolnić się od finansowej niewoli i doświadczyć prawdziwej wolności.
Historia wdowy z II Królewskiej 4:1-7 oferuje potężną lekcję na temat długów i Bożego zaopatrzenia. Kiedy wierzyciele jej zmarłego męża zagrozili, że wezmą jej synów jako niewolników, prorok Elizeusz polecił jej zebrać puste dzbany i wlać do nich niewielką ilość oliwy. W cudowny sposób oliwa płynęła tak długo, aż wszystkie dzbany zostały napełnione, co wystarczyło na spłatę długów i utrzymanie rodziny. Ta historia przypomina nam, że Bóg troszczy się o nasze finansowe obciążenia i jest w stanie zaspokoić nasze potrzeby. Unikanie długów wymaga również kultywowania ducha zadowolenia. Pierwszy list do Tymoteusza 6:6-8 mówi: pobożność z zadowoleniem jest wielkim zyskiem. Niczego bowiem nie przynieśliśmy na świat i niczego nie możemy z niego zabrać. Lecz jeśli mamy żywność i odzienie, będziemy z tego zadowoleni. Żyjąc w granicach naszych możliwości i skupiając się na tym, co naprawdę ważne, możemy uniknąć pułapki nadmiernego zadłużania się. Biblia zachęca nas do planowania i oszczędzania na przyszłość. Księga Przysłów 21:5 mówi: plany pilnych prowadzą do zysku, tak jak pośpiech prowadzi do ubóstwa. Oszczędzanie nie polega na gromadzeniu, ale na przygotowywaniu się na sytuacje awaryjne, przyszłe potrzeby i możliwości błogosławienia innych. Historia Józefa z Księgi Rodzaju 41 jest tego dobitnym przykładem. Przechowując zboże podczas 7 lat obfitości, Józef uratował Egipt i okoliczne narody przed głodem podczas 7 lat głodu. Inwestowanie to kolejny ważny aspekt biblijnego zarządzania finansami. Księga Kaznodziei 11:2 radzi: inwestuj w 7 przedsięwzięć, a nawet w 8, bo nie wiesz, jakie nieszczęście może przyjść na ziemię. Dywersyfikacja zmniejsza ryzyko i zapewnia, że jesteśmy przygotowani na niepewność gospodarczą. Ważne jest jednak, aby inwestować mądrze, szukając rady i ufając Bożemu prowadzeniu w każdej decyzji. Oszczędzanie wymaga dyscypliny i przezorności. Księga Przysłów 6, 6, 8 mówi: idź do mrówki opieszały, rozważ jej drogi i bądź mądry. Nie ma ona dowódcy, nadzorcy ani władcy, a jednak gromadzi zapasy w lecie i zbiera pożywienie podczas żniw.
Ten obraz mrówki uczy nas, jak ważny jest konsekwentny wysiłek i przygotowanie. Małe, regularne oszczędności mogą gromadzić się w czasie i stanowić zabezpieczenie na wypadek nieprzewidzianych okoliczności. Jeśli chodzi o inwestowanie, przypowieść o talentach z Ewangelii Mateusza 25, 14, 30 zawiera cenne lekcje. Słudzy, którzy mądrze zainwestowali pieniądze swojego pana, zostali pochwaleni, podczas gdy ten, który zakopał swój talent ze strachu, został zganiony. Przypomina nam to, że wiara i działanie idą w parze. Inwestowanie wiąże się z podejmowaniem skalkulowanego ryzyka i ufaniem Bogu, że pobłogosławi nasze wysiłki. Cierpliwość jest kluczem zarówno w oszczędzaniu, jak i inwestowaniu. Księga Przysłów 13:11 mówi: pieniądze nieuczciwych marnieją, lecz kto gromadzi je stopniowo, ten je pomnaża. Unikaj schematów szybkiego wzbogacenia się i skup się na stałym, długoterminowym wzroście. Stosując biblijne zasady oszczędzania i inwestowania, oddajemy cześć Bogu i budujemy stabilność finansową dla siebie i przyszłych pokoleń. Wreszcie pamiętaj, że oszczędzanie i inwestowanie nie są celami samymi w sobie, ale narzędziami do realizacji Bożych celów. Łukasza 16:11 mówi: jeśli więc nie byliście godni zaufania w obchodzeniu się z bogactwami doczesnymi, któż wam powierzy prawdziwe bogactwa? Gdy mądrze zarządzamy naszymi finansami, demonstrujemy naszą wierność Bogu i przygotowujemy się na większe błogosławieństwa zarówno w tym życiu, jak i w wieczności. Gdy zbliżamy się do końca tej podróży przez biblijne nauki o pieniądzach, wyróżnia się jedna prawda. Słowo Boże oferuje praktyczną i ponadczasową mądrość dla naszego życia finansowego. Zasady te dotyczą nie tylko dolarów i centów. Dotyczą one dostosowania naszych serc do Bożego celu, budowania życia w wierze i doświadczania wolności płynącej z całkowitego zaufania Bogu. Niezależnie od tego, czy uczysz się oszczędzać, dawać, inwestować, czy wychodzić z długów, każdy krok w kierunku zastosowania tych nauk przybliża cię do życia, które oddaje cześć Bogu. Pamiętaj, że nigdy nie jest za późno, by zacząć. Bez względu na wiek i sytuację finansową, Bóg może poprowadzić cię do zmian, które doprowadzą cię do pokoju i obfitości. Jeśli to przesłanie cię zainspirowało, poświęć chwilę na zastanowienie się nad tym, jak możesz zacząć stosować te biblijne zasady już dziś.
Zacznij od małych kroków. Pojedynczy krok wiary może doprowadzić do znaczącej transformacji. I nie zapominaj, że nie jesteś w tej podróży sam. Bóg jest z tobą na każdym kroku, zapewniając mądrość i siłę. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli ten film okazał się pomocny, polub, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. W ten sposób pomożesz szerzyć to przesłanie nadziei i zachęty innym, którzy tego potrzebują. Rozwijajmy się razem, realizując Boży plan dla naszych finansów i naszego życia. Do następnego razu niech Bóg obficie Cię błogosławi we wszystkim, co robisz.